Witamy na kanale AutoRobota,
Siemano, dzisiaj zajmujemy się wymianą strzelającego ogranicznika drzwi.
który wydaje dźwięki takie.
Uwaga, prezentuję.
Zabieramy się do roboty.
Dobra, to pokażemy jeszcze tu, z tej strony, ja tu sobie klepnę.
Problem jest na tym bolcu.
Na tym bolcu, tu, gdzie on jest?
Po prostu
Tu. O, tu.
ta dziurka się wyrobiła i przeskakuje. Można doraźnie to naprawić, tam jakąś podkładkę wciskając. Niektórzy zaciskają to ucho mocniej, no ale to jest, tak jak mówię, tylko doraźne, więc...
Robimy to pierwszy raz, także robimy metodą prób i błędów. Zaraz zobaczymy, czy trzeba ściągać boczek, czy nie. Według mnie nie trzeba ściągać boczka. Także zaraz idziemy po... Albo nie, jeszcze na razie nie idziemy. Tą uszczelkę chcę, wiesz, tą gumę. Najpierw tą, chcę tą gumę stąd wypieprzyć, zobaczyć, co tam się dzieje pod spodem. Ona jest też już chyba trochę zdezelowana. Nie wiem, czy ja ją tak wyciągnę. Nie, nie wyciągnę gumy, muszę najpierw odkręcić to. Bezpieczeństwo, jak to odkręcę, to może, to, to mi też nie spierdoli tu, bo jest przykręcone.
Nie, to nawet jeżeli to wyciągnie się.
To ściągniemy boczek wtedy.
Tak, nie, odkręcaj normalnie, jakie tam są.
Nie wiem, co to jest. trzynaście? dwanaście?
To dwanaście, a tamto? A te małe?
A tamto, tamto zaraz zobaczę.
To dychę weź.
To jest trzynaście. Ale sprawdzę dwanaście, żeby nie było. Nie jest. Czyli dobrze trafiony, zatopiony.
No ja powiedziałem dwanaście chyba, nie?
Ja powiedziałem, no ty powiedziałeś dwanaście. Wygrałem teraz. Czy to w ogóle nie było przykręcone?
Dobra, nie odkręcaj do końca, najpierw tamte.
A tu ty mówisz, że dycha.
Nie wiem.
No i trafiłeś.
No, to po jeden.
No nie, bo ja tutaj nie strzelałem w ogóle.
No dobra, to jeden minus jeden to wygrywasz.
<laughs> O kur...
Żebyś chciał puknąć?
Mhm. Mhm. O, to trzeba jednak jeść kotlety schabowe. Oj kurwa. Dobra, zaraz zobaczymy.
Nie jestem pewien. No to coś dziwne.
No. No chyba tak przesadzam tylko. Jest to. Podkładka. No i kurwa trzeba ściągać boczek.
Jeden, jeden.
Kurwa no. A ja mam to gorszą przegraną teraz. Trzeba boczek. Dobra, nie będę pierdol. Jeszcze nigdy boczka nie ściągałem w tym aucie. Tu jest w lampce je... i tu masz. Kurwa, dobra, same gwiazdki. I tutaj tak o, raz, dwa, trzy, cztery jeszcze. Powiedziałbyś, że tyle?
Nie.
Ten śrubokręt wziąłem, kur... Weź pokaż, jaki ten wziąłem śrubokręt.
No dobry.
Chuj, bo ma, jest wyjechany strasznie. O, tu jest, pa, znalazłem jeszcze jedną. Się okaże, że to jest kurwa więcej śrubek niż to warte.
A tą, co znalazłeś, odkręciłeś?
Tak, tutaj. Jeszcze tą odkręciłem. Dobra, to już teoretycznie nigdzie nie ma. Ewentualnie może być tu, ale wątpię, żeby tu była.
Nie ma.
To idę po...
Łyżkę.
po łychę. Uważaj. Widzę kołeczki. Oho. Tu fajnie. Tutaj, czekaj, bo tu pamiętasz? A nie, gdzie ona jest?
No wypadła na ziemię.
O, jest tu i ona jest takim jeszcze... Co ona kur... ma tutaj jakieś takie o... Coś to widzi? No dobra, niech sobie ma. Niech sobie ma, to ja będę wiedział, że to ta.
Czyli jest... Yy...
Integralna część?
No właśnie nieintegralna. To wypiąłeś?
Integralna część? No.
Tu na górze nie wypiąłeś.
Daj jeszcze wyżej. Pokaż jeszcze.
O. I teraz do góry.
Czekaj.
Tak mi się zdaje.
Odejdź na chwilkę. Boże.
To pewnie nie tak jak ty robisz.
No tak, dobrze.
No weź tam zerknij, czy nie jest te od sterowania szyb.
Nie może aż tak jeszcze trzymać. Już wszędzie puściła, tylko tutaj trzyma. Mówiłem, że jest.
Mówiłeś.
dwa jeden. Ale ja nie widzę, żeby tam było.
Chyba widzisz mnie?
W sensie, że jest miejsce, ale nie widzę, żeby była.
No to nie ma.
Coś tam jednak kurwa jest. Jak tu wszędzie puściło. A tutaj trzyma, co po środku tutaj trzyma cały czas. Co to kurwa jest?
No ten plasticzek, mówię ci, wyciąg z głośniczkiem cały ten o tu.
Ten o? Ej.
Delikatnie to pociągnij. O, wypnij. Wypnij wtyczkę.
Mhm. No nie, bo to tutaj trzyma cały czas.
No i zerknij sobie tam, co tam jest.
Tu kurwa klamka jest.
Co, klamka?
Daj mi się, latarki nie mam. Nie, nie widzę, co tam jest. Czy tam jakiś kurwa imbus nie jest czasem? Czy w ogóle coś jest?
No imbus.
Pokaż mi.
O. Imbus.
Jaki to był imbus?
Sześć.
Co kur...
Sześć.
To jest ten kurwa piątka. Wygrałem trzy jeden. Tu coś jeszcze go trzyma.
Teo, ten na bank to trzeba wyciągnąć.
Czekaj. Wezmę to. Coś czuję, że tu będzie coś kurwa łamane zaraz, tak jak zawsze. Oho. O mój Boże. Jaka lufa. Mam.
Głośnik. O, ale tuba. No tam trzeba rączkę.
Aha.
Głośnik na pewno odkręcić.
Ja pierdolę, to jest w kur...
Narobiłem.
rozbierania.
Nie, także w innych autach jest dużo, dużo mniej roboty jak coś.
Dobra, daj, rozbieram to. Skąd...
Ale jednak ja robiłem u mamy. Ja robiłem u mamy w Astrze G i to było raz, raz, dwa. Oj.
A, no i pewnie tutaj mam rączkę, tylko teraz szyba do góry.
Tak. No nie pójdziesz do góry.
A kurwa, daj mi to.
Musisz wpiąć to.
Nie, no mogę... To mi mów.
Czy ty bezmyślnie wszystko robisz?
Tak, wszystko.
No.
No tyle rzeczy naraz. Ty, ty możesz pamiętać, ja robię.
Czuję? No pokaż ludziom, że czuję.
No.
To jednak szybka robota będzie. Jednak ja cofam te słowa, jest to zajebista robota. Dobra, to odkręcam to
No. No i wyciągasz.
i wyciągam. Aha, i gumeczka, bo na tamtym nie mamy gumeczki ogólnie. Ale nasmarowana jest. Mhm. Tadam. I pokaż.
Nie to kupił.
Coś kurwa krótsze? Nie.
No dawaj.
Dobre. A, rozumiesz?
Rozumiem.
Rozumiesz?
Ale to nie to.
To to też.
Nie. Znaczy tu strzelało, tak.
Bo tutaj o. Tu.
Tu strzelało, tak.
A tu?
No ale będzie ciężej drzwi otwierać teraz.
No to ma, ma być ciężko. Dobra, przekładam to. Wiesz co, w rękawiczkach. Ja nie lubię rękawiczek, bo naprawdę nie lubię. No co ja kurwa nie mogę trafić tym? Gdzie ja mam kurwa rękę?
Może to nie jest rozłożone.
Jest.
Trafiłeś?
No.
Dzięki Bogu.
<laughs> Dzięki.
Po, połap. Po, no już.
Nie, najpierw jeszcze to. Przecież zapomniałem.
Gumeczka.
Go. O. Ale szybko, to już jednak człowiek umie coś. Pamięta, umie. Jednak ogólnie to jest upierdliwe z tym boczkiem, bo ja wiem, że on będzie ciężko, on ma tyle dziwnych rzeczy po drodze.
Jak już widać grymas na ryju, to chyba już.
O, czekaj, już wiem. No ciężko, ale można, kurwa.
No nie, no już.
Dobra, bo nikt normalny tak by nie robił. O kurwa, dobra. Teraz składamy boczek.
Już zrobisz takie slow-mo, jak ubieramy rękawiczki. Jak John Wick. I teraz w, w, w pośrodku garażu mamy dziurę z bronią.
Z dupą.
Stóp.
Dobra, składamy. Dobra, wtyczka.
Wtyczka, głośnik. Jest.
Ziom, ziom, ziom. No teraz co, boczek.
Wujek Tomek pomoże. Aj.
Co masz?
Pięte.
Masz?
Tak.
To teraz od góry by się to przydało. Przytrzymaj mi drzwi. Od tamtej. To, to jest za, aż za daleko chyba.
Czekaj. No.
Czy nie, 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 nie.
O, teraz weszło. Do, dociśnij. O, teraz.
O, teraz. Tak?
Mhm.
Mhm.
Te, teraz to tak.
Mhm. Pięknie.
Ogranicznik drzwi wymieniony. Drzwi działają tak.
Uwaga.
Dużo, dużo ciszej. Sama robota, wymiana ogranicznika to jakieś dziesięć piętnaście minut. Najwięcej trudności jest ze ściągnięciem boczka, jeżeli się nie wie, gdzie są kołki, gdzie są śrubki. Także
Kolejna bardzo dobra robota w naszym wykonaniu.
do następ-, do następnego.
Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Bajka.